Ślubuję na żurawia, że będę walczył z honorem, a zwycięstwo poświęcę tobie, pani.
Przyjmuję twoje śluby.
Sen wzmacnia, a wino usypia. Wniosek z tego: wino wzmacnia. <laughs> Witaj, grymaśniku. Coś taki skrzywiony, winka się napij. Witaj, grymaśniku.
Toporek.
Czego jeszcze chce Crach? Nie wystarczy mu, że ma najsilniejszą flotę, że zajmuje moją wyspę i posadził na tronie swojego dzieciaka?
W obecnej sytuacji
W obecnej sytuacji niech Crach wypije piwo, którego nawarzył. Skoro jest taki potężny, na pewno da radę i czarnym, i mnie.
I najlepsza broń na nic, gdy słabe ramię ją dzierży, prawda?
Nie będę klękać przed an Craite, nigdy, rozumiesz?
wolisz się bratać z czarnymi?
Prędzej zbratam się z upiorami samego Myrchogu, niż pozwolę, żeby Crach rządził całym Skellige.
A co na to twoi ludzie? Pójdą za tobą, kiedy wszyscy jarlowie nazwą cię zdrajcą?
Jesteś na mojej ziemi, druidzie, bacz na słowa!
Chcesz być królem z nilfgaardzkiego nadania?
Ujadasz, zanim zaczniesz kąsać? Crach przysłał cię po moją głowę? No to spróbuj ją sobie wziąć!
Czary, kurwa!
Brać ich!
Wara! Ja go zabiję!
Nie wytrzyma! Mocniej!
Chodź, nie możemy tu zostać.
Krew!
Coś taki skrzywiony. Winka się napij, grymaśniku.
Tak z ciekawości, czemu wołają na ciebie szalony?
To zwykły zjeb. To zwykły zjeb.
Mam nadzieję, że szybko wrócisz do zdrowia.
Moje gardło. Przepraszam, Geralt. Moje gardło.
Ach, kolczuga mi znowu pordzewieje.
Nie wzywałem cię. Odejdź. Nie wzywałem cię. Odejdź. Póki co nie mamy o czym rozmawiać. Nie wzywałem cię.
Tak, Geralt?
Bywaj.
O kurę, to! Nie prysz się tak, mnie nie przestraszy. Nudno, kur...
Wydałem ci jasne rozkazy. Gdy będę chciał z tobą rozmawiać, zawezwę cię.
Tak, Geralt?
Dobrze wyglądasz.
Jak na więźnia Emhyra, to chcesz powiedzieć?
Zaskakująco łagodnie cię potraktował. Żadnych przesłuchań, tortur? Czy może powiedziałaś mu wszystko, co chciał wiedzieć?
Gdybym powiedziała mu wszystko, czemu miałby trzymać mnie przy życiu? Zresztą nie rozmawiajmy o tym. Moje sprawy od pewnego czasu już cię nie dotyczą.
Bywaj.
Co tam, Geralt?
Jak ci się teraz układa z Cerys?
A, tak jak zwykle. Ciągle drzemy koty i pewnie z boku wygląda to paskudnie. Ale no, w sumie to ją lubię.
Czyli nic się nie zmieniło po tym, jak została królową całego Skellige.
Kilka razy próbowała mi rozkazywać, ale chyba już jej przeszło.
Bywaj, an Craite.
To zwykły zjeb.
Ponoć w Novigradzie psy chujami wodę piją.